O siema panowie, co tam?
Siema.
Kurna, Night Guard for Life.
Dobra, idziemy!
Kto jest teraz?
Ja jestem tutaj, ktoś.
Skorpion na pewno jest jednym.
Siema.
Skorpion i Dudel chyba.
To banan jest.
A. Znowu oni?
Kluczyk. Chodźcie, chodźcie, kluczyk, kluczyk.
Dobra, idę za Estixem, proć.
Oby Bonnie nie był. Chikę możecie na
Ej, ta mapa się
Znaczy, co
dystans brać.
zawsze losowo generuje, czy?
ja mam? Reflektor i... Ej, dobra, scam.
Jak widzicie Chikę, to po prostu...
Ja mam reflektor i Broken Arcade.
Scammed.
Ja mam
Na karuzelę i
Ja mam scam, jestem scam, znowu
Pirate
przepychanie.
mam te same zadania znowu, o co chodzi?
Bathroom.
A.
Jak widzicie Chikę, to po prostu nie gadajmy.
O no k***a.
Pierdol.
Na dystans po prostu bierzemy, bo ona nie widzi.
A tutaj Freddy jest.
Jest Freddy.
Kurna, jak wszyscy za sobą chodzą.
To dupcie się trzymamy.
Kupię siłę.
Jest Pirate Grove.
Ja.
Ja potrzebuję tam dotrzeć.
No, +1.
Ja potrzebuję stage'a.
Jeszcze wręcz potrzebuję do karuzeli. Jest Employee, jest...
O, employees, biegniemy panowie prosto. Albo dobra, na lewo.
Tu! <laughs> Debilu.
Jedziemy.
Siema, jak?
No i koks, siema panowie, jak tam praca?
Wiecie, że też będzie animatrony.
Fiu, fiu, ale doradna odznaka. Takim sprzętem można zabić.
O kurde.
Dobra, jakby wręcz i tego, reflektora potrzebuję.
Dobra, to tutaj się rozdzielamy, czy...
Nie wiem.
Po prostu to, co znajdziemy, to bierzemy, no, najwyżej.
No.
Tutaj macie reflektory.
Reflektor do mnie.
Jeszcze tylko wręcz.
I wrench. Ja też wrencha potrzebuję.
Windę na górę to sobie ogarnimy.
Dobra, koks.
Tutaj jest employee kolejne, ręcze są.
Plunger? Do kibla?
Dobra, mam wszystko, mam wszystko.
Stunts!
Ja muszę jeszcze przepychaczkę.
Mam też wszystko?
Ja też.
Dobra.
Tu jest ostatnie.
Chodź, masz wszystko?
Mam wszystko.
Tak?
To my ze Stixem się rozdzielamy.
Chodźmy.
Powodzenia, panowie. O, koks.
Byli tam. Byli u góry. Dwa chyba są u góry.
Serio?
Chyba są dwa u góry.
Znowu mają chyba tą samą taktykę. Przez chwilę myślałem, że jest gdzieś tutaj.
Przejebane. Wiesz o tym.
Yep. Dobra, Estix.
Poczekaj na mnie chwilę.
A. Okej.
Bo to się szybko wstawia. Ty masz, potrzebujesz gdzie wręcz użyć?
Ja mam w show stage'u i wrench jako Broken Arcade.
Dobra, to mamy całkowicie inne zadania.
Yep. Byłbym za tym, żebyśmy się rozdzielili, bo tak nas nie złapią.
No.
Dobra, powodzenia, mordo.
Dobra, good luck.
Dobra, czas znaleźć tutaj show stage.
Przypadkiem ja? Albo w sumie?
Siema! Co tam?
O Jezu, weź nie strasz.
Siema.
Widzieliście może show stage'a?
Nie, nie widzieliśmy.
Nie.
Ja
Ja karuzelę
Kurna.
potrzebuję Pirate Cove'a i wrócić się na górę po spłuczkę.
szukam.
O, chyba przepychaczkę.
No tak, pojebało mi się.
Cześć. O, moje miejsce.
Kurwa, karuzelę szukam. Widzieliście karuzelę może?
Nie.
Oj, przejebane.
Mamy do Pirate Cove.
Zrobiłeś wszystkie zadania?
Nie, to jest mój pierwszy.
Kurwa, on tam krąży! Cholera jedna. Ruszaj się stąd szybko, idą tutaj, idą tutaj.
Dobra.
Widziałeś arcade room?
Nie, za drzewami ciekaw, w sensie nie widziałem mnie. Było skupienie było, ja potrzebuję kibel.
Ja potrzebuję... Jaki kibel dokładnie?
Damski.
Mijałem go kilka razy, tylko już nie pamiętam, gdzie był.
Chyba teraz cicho, bo oni nas słyszą.
O, jest dla mnie. Dzięki. Ale dymi, kurna, napraw to szybciej. Koks, mogę spierdalać. Jop, mogę spierdzielać. Nice!
Chyba ten, moje zaznaczenie pomogło, co?
Siema, co tam?
Chyba moje zaznaczenie pomogło, co?
Z reflektorem?
No.
No, trochę tak. Ale też mnie myliło, bo ja też rzuciłem reflektor przy tym... Przy rozwidleniu.
Banan teraz będzie mógł uciec bez problemu.
O.
No, bo zaznaczyłem.
No i koks.
Jeszcze itemami po prostu wyjścia.
Siema.
O, hej.
O no kurde, Forever Nightguard. Kto jest ze mną?
Hej.
Ja?
No i koks.
Idziemy. To sama taktyka.
Pytanie, kto jest animatronem teraz?
Wrench potrzebuję do arcade.
Ja potrzebuję party hats i arcade do wrencha.
A ta mapa jest zawsze...
Wrench do arcade'a.
Ta mapa jest zawsze taka sama?
Łe.
O, oni tu byli.
Skąd wiesz, że tu byli?
No bo tu się respią, no.
A.
A no w sumie.
Jest Foxy.
Tam ktoś przeszedł, tam ktoś przeszedł.
Jest Foxy.
Nie, nie ma Foxy'ego.
A
Co robi niby Fox?
Bonnie albo ten.
nie, nie ma Foxy. Dobra, bo...
Nie macie arcade.
Faktycznie, zapomniałem, że tu nie ma. Tu musiał być... Ojej, tu musiał być jakiś... Podobny strasznie.
Ale przebieg, ja widziałem tylko jego cień. Jest
Jest osoba.
No, że chodzi mi...
miejsce z kluczami. Panowie, biorę klucz i idziemy do góry.
Dobra.
Okej, weź.
Chodźcie, bo tam jest jeszcze employees przed nami.
I zamykamy, zamykamy. A nie mogę. Zamknij.
Zamknij drzwi. To jest imo głupie, że nie możemy zamknąć tych drzwi.
No.
Bo otworzyć jeszcze okej. Teoretycznie zamknąć się powinno.
Dobra.
No.
Ja potrzebuję party hata oraz wrencha, wy?
Wręcz i plądek.
Wrench i reflektor.
Okej. Jest wrench.
Speed.
Biorę.
A tylko jeden, a nie, dwa. No wy wszyscy potrzebujecie ręcza, serio.
Tak.
O kurwa! Jest tu! Jest tu! Uciekajcie! Chłop jest niewidzialny!
Kto to jest niewidzialny?
No, o ja pierdolę!
To jest niewidzialny. O kurwa.
Sorry chłopaki, pójdę inną stroną. Mam tylko klucz. Nie mam nic innego, bo nie mogę nic zrobić. Halo? Jest tu ktoś? Kurwa, nie wiem. Czy tam wchodzić, czy nie? Ryzyk, fizyk. Oj, oj, oj. Windę muszę znaleźć. Kurwa mać. Koks? Aj, tak nie miałem szans. Tam nie było wyjścia. Poczekamy tu na niego. Jeżeli w ciągu kilku minut, sekund chłop się tutaj nie pojawi, to spróbuję wyjść. <laughs> Nie, słyszałem śmiech. Spierdalam na dół. Nie mogłem tam nic, kurwa, na górze znaleźć. Przez tych fajerantów. Bo poginęli już wszyscy.
Kurde, mam loa. Nic nie mogę zrobić. Potrzebuję jebanego ręcza. Chłopy na mnie polują. That was fucking scary. O Jezu, to jest ślepy zaułek. No nie! Kurna!
Ja dostałem gangbang na starcie gry albo animatroników.
Kurna, oni mają strategię, by na górze cały czas zasranej stać. Mi się nie udało nic stamtąd wziąć dosłownie.
No, mnie na dole zawalili. A nie, tak, fakt, na górze w sumie, bo to nie jest piwnica, tylko strych, co nie?
Jop. Kto jeszcze przeżył? Kto w ogóle jest? Ojoj.
Z tym i... O.
Ojoj.
No już nikt nie przeżył.
Na wallhacku, na wallhacku.
Ja pierdziel, ten wallhack jest zjebany. O, z kim jestem?
To jesteś, kurwa...
O, siema, jestem Fredim, kurna.
Freddym chyba, bo jesteś tak, jesteś Freddym.
Na laściku, idealnie. Pamiętaj, że ty widzisz przez ściany, nie?
Masz tyle gdzieś raz na 90 sekund chyba?
Yep. Ja mogę się stawać niewidzialny i mogę przyspieszać.
O,
Spierdalać.
o! Chodź tu, mam ich.
No, już przyspieszam się.
Uderzyłem. Jeden jest jebnięty. Faktycznie teraz widzę, że się ekran ten... Teraz uderzyłem. W razie wcześniej ich uderzyłem tylko z tej. Ugryzłem.
Gdzie uciekł? Dobra, widzę go, widzę go, widzę go.
Nie wiem, bo ugryzłem go.
Dudel źle jest.
<laughs>
Tu nie ma kluczy.
Cześć panowie. Mam ich.
Tylko nie wiem do niego wbiec mniej więcej.
Są na naszą stage'u.
Masz?
Dobra, łatwo.
Łatwo? Ci dam kurna łatwo. Wjechali na górę.
Jedź, jedź.
Słyszę windę, słyszę windę.
O. Okej, widzę wszystko i...
Widzę, pobiegł na lewo.
O, jeden biegnie. No, lewo, lewo.
Leć za nim.
No, czekaj, lewo, prawo. O, już nie widzę. Mniej więcej wiem, tu pobiegł. O, tutaj jest po prawo, teraz mam... Biegnie teraz, biegnie w lewo. O, na windę czeka. Uderzyłem.
Trafiony!
Leży.
Chyba tak, tak, upadł. Ale to dopiero jeden.
I jeszcze chyba wcześniej jednego...
O, widzę ich, widzę ich! Na lewo pobiegli.
Okej.
Trafiony jeden.
Mam jednego!
Gdzie?
Przy employees, w którychś z drzwiach, trafiłem go raz.
O, jest w windzie, do windy wchodzi. Wszedłem z nim, uderzyłem. Co są za dźwięki?
Dobra, ja lecę na dół jak coś.
Co jest? Nie widzę tutaj nikogo. On chyba będzie na dole.
Czyli są chyba na dole.
No, chociaż nie wiem, czy mi się mapa tutaj też nie wczytuje, bo się ruszyłem trochę w jedną ze stron i mi się wczyta jeszcze winda do końca. Tutaj.
Znalazłem klucz na podłodze. Ktoś już chyba ma rzeczy. Czyli pierwsze piętro.
Jezu, klikanie w tę windę to jest tragedia.
Yep, +1. On chyba zrobił jednego questa, bo widzę przepychaczkę na ziemi. Jest na dole, jest na dole, trafiłem go raz.
Karuzela to nie ma.
Jest przy show stage'u.
O, jest, mam go. Uderzyłem.
Czyli jeszcze raz.
No, ale teraz nawet nie wiem, gdzie ten. Nawet nie jestem w stanie określić, w którym miejscu byłem.
Mam go, mam go, mam go! Mam go!
No i super.
To laser.
<laughs> Ez.